Rozdział osiemnasty. Ciąg dalszy opowiadania doktora. Koniec walki dnia pierwszego. Co tchu przedarliśmy się przez skrawek lasu, który oddzielał nas od warowni. Za każdym krokiem słyszeliśmy coraz bliżej rozlegające się krzyki korsarzy. Niebawem usłyszeliśmy i tupot stóp biegnących i trzeszczenie krzaków, przez które torowali sobie drogę. Zobaczyłem, że musimy wziąć się ostro do rzeczy, przeto obejrzałem panewkę i kurek. Kapitanie, odezwałem się, pan Trelawney jest niezrównanym strzelcem. Daj mu, waszmość, swoją strzelbę, bo jego jest nie do użycia. Wymieniliśmy między sobą strzelby, a pan Trelawney, milczący i chłodny, jakim był od początku rokoszu, zatrzymał się na chwilę, aby zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Ja ze swej strony, widząc, że Gray jest nieuzbrojony, wręczyłem mu swój kordelas. Dobrze na nas podziałało, gdyśmy zobaczyli, jak nastrożył brwi, wyciągnął dłoń i ze świstem śmignął ostrzem w powietrzu. Z każdego rysu jego postaci można było poznać, że nasz nowy sojusznik jest dzielnym wojakiem i nie da się zjeść w kaszy. O czterdzieści kroków dalej doszliśmy do krawędzi lasu i spostrzegliśmy twierdzę przed sobą. Poczęliśmy się dobijać do ogrodzenia mniej więcej w środku południowej ściany, a prawie jednocześnie siedmiu rokoszan z bosmanem Jobem Andersonem na czele z wrzaskiem pojawiło się koło południowo-zachodniego narożnika. Zatrzymali się jakby zaskoczeni, a zanim mieli czas coś przedsięwziąć, nie tylko dziedzic i ja, ale również Hunter i Joyce z warowni mieli czas wystrzelić. Cztery strzały były wprawdzie raczej salwą odstraszającą, ale i tak nie pozostały bez skutku. Jeden z wrogów istotnie padł, a inni bez wahania obrócili się i przepadli między drzewami. Nabiwszy broń powtórnie, przeszliśmy wzdłuż zewnętrznej ściany palisady, aby przyjrzeć się poległemu nieprzyjacielowi. Leżał martwy jak głaz. Kula przebiła mu serce. Jużeśmy się radowali z powodzenia, gdy niespodziewanie w zaroślach rozległ się trzask pistoletu i kulka świsnęła mi tuż nad uchem, a biedny Tomasz Redruth jęknął i padł jak długi na ziemię. I dziedzic i ja wypaliliśmy w odwet, lecz ponieważ nie mieliśmy żadnego wyraźnego celu, prawdopodobnie tylko zmarnowaliśmy proch. Następnie nabiliśmy znów strzelby i zajęliśmy się troskliwie biednym Tomaszem. Kapitan i Gray już go oglądali, a ja za pierwszym spojrzeniem przekonałem się, że już jest po wszystkim. Zdaje mi się, że gotowość, z jaką oddaliśmy powtórną salwę, zmusiła buntowników znowu do rozsypki, gdyż nie napotykając dalszych przeszkód, zdołaliśmy przenieść jęczącego i okrwawionego leśnika przez częstokół i złożyć go w twierdzy.
Biedny starowina nie wyrzekł ani słowa zdziwienia, skargi, strachu czy nawet pociechy od samego początku naszych tarapatów aż do tej chwili, gdy złożyliśmy go konającego w warowni. Jak zuch czatował w korytarzu za siennikiem, wypełniał każdy rozkaz w milczeniu, wiernie i dokładnie. Był najstarszy wiekiem w naszej partii i oto nagle ten stary, całą duszą oddany sługa miał odejść od nas na wieki. Dziedzic ukląkł koło niego i całował go po rękach, łkając jak chłopie nieletnie. Czy już umrę, panie doktorze? Zapytał Tomasz. Tomaszu, przyjacielu mój drogi, odpowiedziałem, powracasz do ojczyzny. Chciałbym, żebym przedtem mógł puknąć do nich ze strzelby, rzekł on na to. Tomaszu, odezwał się dziedzic, powiedz, czy mi przebaczasz? Czy tak się godzi mówić, jaśnie panie? Wszak zawsze winienem respekt, brzmiała odpowiedź. Cokolwiek mnie czeka, niech i tak będzie. Amen. Po krótkiej chwili milczenia poprosił, ażeby ktoś odczytał modlitwę. Taki mam zwyczaj, dodał, jakby się usprawiedliwiał. Niedługo potem, nie mówiąc już ani słowa, wydał ostatnie tchnienie. Tymczasem kapitan, który, jak zauważyłem, dziwnie miał opchane kieszenie i piersi, począł wydobywać przeróżne drobiazgi, jak to sztandar Wielkiej Brytanii, Biblię, kłębek tęgiego powroza, pióro, atrament, dziennik okrętowy i kilka funtów tytoniu. Znalazłszy w ogrodzeniu dość długą żerdź świerkową, ociosaną i obłupaną z kory i gałązek, z pomocą huntera zatknął ją na rogu warowni, gdzie przy ciesie krzyżowały się z sobą, tworząc węgieł. Następnie, wdrapawszy się na kalenicę, własnoręcznie rozwinął i przymocował flagę. To widocznie napełniło go otuchą. Wszedł znów do domu i zaczął przeliczać zapasy, jak gdyby ponadto nic go nie obchodziło. Mimo wszystko zwrócił jednak uwagę na zgon Tomasza, bo skoro się już wszystko dokonało, wystąpił wprzód z inną flagą i z czcią rozpostarł ją na jego zwłokach. Nie martw się, waszmość, rzekł, ściskając dłoń dziedzica. Jemu już nic złego się nie przytrafi. Czegoż ma się obawiać sługa, który poległ, spełniając powinność swego kapitana i chlebodawcy? Niedobry to pewno dla nas prognostyk. Ale niestety, co się stało, już się nie odstanie. Powiedziawszy to, wziął mnie na bok. Panie doktorze, zagadnął, za ile tygodni należy się spodziewać przybycia okrętu konwojowego? Wyjaśniłem, że może tu być mowa nie o tygodniach, lecz o miesiącach. Jeżeli byśmy nie powrócili z końcem sierpnia, Blandly miał wysłać okręt na poszukiwania, ale ani prędzej, ani później.
Może pan sobie obliczyć, dodałem. Tak, tak, odparł szyper, skrobiąc się w głowę. Nawet licząc na wielką łaskę opatrzności Bożej, muszę powiedzieć, że jesteśmy w bardzo ciężkim położeniu. Co wać pan masz na myśli? Zapytałem. Myślę, iż wielka szkoda, mości panie, żeśmy stracili tę drugą łódź, odrzekł kapitan. Prochu i kul nam jeszcze wystarczy, ale zapasy żywności są bardzo szczupłe, tak szczupłe, panie doktorze, że kto wie, czy to niedobrze, iż mamy do wyżywienia o jedną gębę mniej. I pokazał na zwłoki przykryte flagą. W sam raz w tej chwili z hukiem i świstem kula armatnia przeleciała wysoko nad dachem strażnicy i z głuchym łoskotem zapadła się gdzieś daleko w lesie. Oho, odezwał się kapitan. Pukajcie sobie dalej. Macie już dość mało prochu, moi chłopcy. Drugi strzał był celniejszy, gdyż kula wpadła w obręb warowni, rozsypując kłąb kurzawy, lecz nie wyrządzając zresztą żadnej szkody. Kapitanie, napomknął dziedzic, przecież domu wcale nie widać z okrętu. Niewątpliwie flaga służy im za cel. Czy nie lepiej byłoby ją zwinąć? Zwinąć mój sztandar? Krzyknął kapitan. Nie! Nigdy tego nie uczynię! Ledwo te słowa wyrzekł i jużeśmy wszyscy byli z nim zgodni. Był to bowiem nie tylko objaw niezłomnego, szczerego, żeglarskiego męstwa, ale i wielkiej roztropności, gdyż pokazaliśmy wrogom, że nic sobie nie robimy z ich strzelaniny. Przez cały wieczór grzmocili bez przerwy. Pocisk za pociskiem przelatywał nad nami, albo upadał w pobliżu, lub nawet uderzał w piasek wewnątrz ogrodzenia, ale zmuszeni byli strzelać tak wysoko, że kula traciła rozpęd i zagrzebywała się w miękkim piasku. Nie potrzebowaliśmy więc obawiać się odłamków, a chociaż jedna kula przebiła dach strażnicy i utkwiła w podłodze, to jednak niebawem oswoiliśmy się z podobnymi psotami i nie przejmowaliśmy się nimi wcale, uważając, iż jest to zwykła sobie gra w kręgle. Przede wszystkim mamy jedno ważniejsze zadanie, zauważył kapitan. Las przed nami jest prawdopodobnie przejrzysty. Odpływ trwa już dość długo, a nasze zapasy pewno są niezakryte. Niech pójdzie kto na ochotnika i przyniesie wędliny. Gray i Hunter pierwsi zgodzili się iść na tę wyprawę. Dobrze uzbrojeni wykradli się z warowni, lecz wyprawa okazała się bezcelowa. Buntownicy byli zuchwalsi niż przypuszczaliśmy, albo też ponad miarę ufali celności armatnich strzałów Izraela, gdyż czterech czy pięciu z nich krzątało się koło zatopionej łódki, wydobywając nasze zapasy i przenosząc je do jednego z czółen, które znajdowało się nieopodal, widocznie utrzymując się ruchem wioseł przeciw prądowi. W tyle czółna stał Silver, wydając rozkazy, a każdy z rabusiów zaopatrzony był w muszkiet z jakiegoś tajnego ich schowka wydobyty. Kapitan usiadł nad dziennikiem okrętowym i taki był początek jego notatek. Aleksander Smollett, szyper.
David Livesey, lekarz okrętowy. Abraham Gray, pomocnik cieśli. Jan Trelawney, właściciel okrętu. Jan Hunter i Richard Joyce, słudzy tegoż, wieśniacy. Jedyni ludzie, którzy pozostali wierni z całej załogi okrętu. Z zapasami na dziesięć dni w razie zmniejszenia porcji dziennych. Tego dnia wylądowali i zatknęli sztandar Wielkiej Brytanii w twierdzy na Wyspie Skarbów. Tomasz Redruth, sługa właściciela, wieśniak. Zabity przez Rokoszan. Jakub Hawkins, chłopiec okrętowy. W tejże chwili zdumieniem przejął mnie dziwny los biednego Kuby Hawkinsa. Od strony lądu doszło nas wołanie. Ktoś nas wzywa, rzekł Hunter, który stał na straży. Doktorze, panie dziedzicu, panie kapitanie, hej, Hunter, to ty? Słychać było wyraźnie. Gdy podbiegłem do drzwi, zobaczyłem Kubę Hawkinsa, żywego i zdrowego, przełażącego przez palisadę.
Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie.